Tobie jednej. Tobie jednej mówię, nikomu innemu, bo wstyd. I pamiętaj, nie powtarzaj, nie chcę, żeby gadali stara a głupia. Ale co prawda, to prawda, nie będę zaprzeczać. Może i racja, że mi się należało. Bo ile ja wcześniej użyłam? Tyle, co kot napłakał. Żadnych przyjemności, nic ponad to, co konieczne. Przecież nie dla siebie, lecz dla innych. Dzień w dzień, rok w rok, tak mnie wychowano, od tego byłam. Przynieś, podaj, odnieś, wyjdź. Nie powiem, żeby życie mnie rozpieszczało, wręcz przeciwnie. Nikt mnie w tym życiu nie rozpieszczał. W żadnym innym też nie. Zimny chów, oschły ton, nie becz, milcz. Nie jesteś z cukru, nie rozpuścisz się. Rączki na kołderkę, nóżki razem, a język za zębami. Twarda sztuka ze mnie, nie miałam wyboru. Żadnego cackania. Czasy były ciężkie, beznadziejne. Co poradzisz? Rajstop nie było, jeden rodzaj dezodorantu, więc wszystkie pachniałyśmy tak samo. Po papier toaletowy stało się pół dnia w kolejce, a gdy przychodziły te dni, w majtki musiałaś napchać waty. Nikomu się nawet nie śniło, że można w bardziej cywilizowany sposób, że są jakieś środki higieniczne, wkładki, kubeczki, zapomnij. Jak raz w prezencie dostałam czekoladę, jadłam po jednej kostce dziennie, aby nie skończyć, a później długo wąchałam sreberko, próbując przywołać w pamięci woń kakao i orzechów. Zamykałam oczy, odlatywałam myślami w dalekie kraje, stawałam pod drzewkiem pomarańczowym ubrana tylko w bikini, a opalony zagraniczniak podjeżdżał czerwonym autem, otwierał dach i mówił: wskakuj piękna, jedziemy. San Pedro, Saint-Tropez, Buenos Aires, Costa del Sol. Wybieraj. Ja na to: wszędzie, byle jak najdalej stąd. Kliknął pod zdjęciem serduszko. Najpierw nie zauważyłam, bo żeby dostrzec coś w tym smartfonie, muszę za każdym razem zakładać okulary do czytania. Nie widzę powiadomień, kto polubił, więc mi umknęło. Ale na drugi dzień już był od niego komentarz. Jestem pod wrażeniem. Wchodzę na jego profil, żeby zobaczyć, kto to. Widzę, że przystojniak, na oko w moim wieku, zadbany, elegancki. Nie zgadniesz, pod jakim drzewkiem stoi. No jak pod jakim? Pod pomarańczowym, wyobrażasz sobie? Patrzę raz jeszcze, bo może mi się zdaje, może coś pomyliłam, ale nie. Ten właśnie człowiek pisze do mnie, że jest pod wrażeniem. Prawie Clint Eastwood, uśmiecha się jak Marcello Mastroianni. Wokół błysk, niczym u Clarka Gable'a. Wiem, nic ci nie mówią te nazwiska. To przedpotopowe czasy, ale uwierz, od razu mi się zrobiło błogo na sercu. Do czego to uczucie porównać? Do drżenia rąk, kiedy jako małolata z namaszczeniem odwijałam sreberko i zanim pojawiła się czekoladowa kosteczka, już czułam na języku jej słodki smak.
Ale co ja wtedy wiedziałam o miłości? Smarkata byłam, zahukana. Dwanaście lat mogłam mieć, trzynaście może. O chłopakach nie myślałam. Matka mnie przestrzegała na wyrost, ani mi się waż. Czasem tylko któryś szarpał za włosy i nie było jak się przed tym uchronić, bo nauczycielka twierdziła, że to znak, że chłopiec cię lubi. Koledzy w ten sposób okazują sympatię. Podszczypywaniem, kuksańcami, dokuczliwością. Końskie zaloty. Nie zapytałam jej, czy skoro końskie, to wobec tego jestem klaczą. Ja się w ogóle przez większość życia nie odzywałam niepytana. Ale nie wracajmy już do tamtego. Wróćmy do tego, o czym zaczęłam. Nie miałam szczęścia do mężczyzn. Co jeden, to lepszy. W sensie, że gorszy. Rozumiesz, poza tym, ilu tych mężczyzn było. Jeden były mąż i paru cwaniaków z miodem w uszach, co się kręcili w zasięgu, ale ja wcale taka skora nie byłam. Inne sprawy człowiek miał na głowie. Żadnych tam lowelasów, bawidamków, a skąd? Pewnie myślisz, że trzeba było z życia brać. Zgadzam się, a jak? Trzeba było. Garściami, do pełna. To by na starość takie kwiatki nie wychodziły. Ale jest jak jest. Sama widzisz, że ze mnie żadna kokietka. Ja zawsze tylko serio. Nie umiem inaczej. Dzieci wyszły na ludzi, a i wnukom mam co opowiadać. Chociaż o małżeństwie wolałabym nie pamiętać. Pytasz dlaczego? Powiem ci kiedy indziej, bo to jest materiał na film. Na horror. Co ja przeżyłam z tym łachudrą, najgorszemu wrogowi nie życzę podobnej gehenny. A z początku taki się wydawał wyjątkowy, szalony. Wszystko robił, bym zwróciła na niego uwagę. Lampka mi się powinna była zapalić, kiedy wychodziłam z mieszkania na klatkę schodową i dzień w dzień, w tym samym momencie, on otwierał swoje drzwi, z głupia frant. Dzień dobry, sąsiadko. Witaj, miła pani. Dobry wieczór, królowo. A potem hyc, na poręcz schodów i zjeżdżał po tej poręczy w dół. Patrzyłam za nim, jak się dla mnie popisuje, jak odgrywa ten cyrk, a nie patrzyłabyś? W końcu tak się rozpędził, że wpadł na skrzynkę na listy i rozciął sobie łuk brwiowy. Musiałam pomóc. A nie pomogłabyś? On, że umów się ze mną. Zgodziłam się, bo pomyślałam, odmówię, to sobie chłopina jeszcze co gorszego zrobi. Będę go mieć na sumieniu. A nie zgodziłabyś się? Ty byś się nie zgodziła. Ale ja... Ale wtedy. Reszta kiedy indziej. Teraz chcę ci opowiedzieć o pomarańczach ciąg dalszy. Tylko pamiętaj, cicho sza, bo jak coś z tego wypłynie, dopiero będzie draka.